Mých kolegů obdivujeme polský herce, vaše herectví takový živočišný, plně nadšení.
Od punktu widzenia, z jakiego patrzymy, my tak w Czechach widzimy polskich aktorów, jak wy nasze filmy.
Jak se říká ruská duše, tak se říká u nás polská duše.
A to, co wyróżnia naszą kinematografię, to na pewno poczucie humoru.
A všiml jsem si, když jsme sem zavítali v divadle, že vy zase na nás oceňujete jakýsi smysl pro, pro humor, pro komedii, ale myslím si, že tomu pravýmu herectví, že vy máte blíž a máte k tomu i lepší jazyk, měkčí, krásnější jazyk, než máme my, ta čeština je taková tvrdá.
U was język jest też chyba ładniejszy, więcej można z nim zrobić. A nasz po prostu brzmi w niektórych scenach śmiesznie.
No to miło to słyszeć.
Takže my smekáme před vaším herectvím klobouk dolů.
Twoje role są zawsze charakterystyczne, oryginalne, nietuzinkowe, trochę szalone. Dlaczego akurat przyjmujesz?
Já mám na role velký štěstí a, a když se mě ptají, jakou toužíš zahrát roli, tak říkám, že já žádný přání nemám, protože nemám takovou fantazii, na jakou jsem měl štěstí a ty role přišly, takže,
Jak mnie pytają, jaką rolę chcę zagrać, to odpowiadam, że nie mam określonego typu. Rola ta musi być wyrazista, a mi musi starczyć fantazji, by ją odpowiednio zagrać. Widz nie powinien się zastanawiać, co ten Liszka robi w tej roli.
takže já si nic nepřeju a, a, a mám štěstí na zajímavé role a navíc to je výhoda, ty e, zajímavé role v tom, že já nemusím být tak dobrý, protože ty role jsou sami o sobě dobrý.
Oglądając film ma myśleć o bohaterze, którego gram, a nie o mnie.
Pawle, na Warszawski Festiwal Filmowy przyjechałeś z filmem Lunacy. Um, co zadecydowało, że zgodziłeś się zagrać w tym filmie? Co było w tej historii, co cię tak urzekło?
To hlavní, proč e, jsem já v tom filmu hrál, tak to nebyl scénář, poněvadž e, tam bylo jméno pan Švankmajera a pan Švankmajer je pojem u nás i ve světě, takže tam ten scénář jenom to byla radost to číst, ale hlavně důležitý bylo pan Švankmajer.
Powodem, dlaczego zagrałem w tym filmie, jest nawet nie scenariusz, tylko nazwisko reżysera Jana Švankmajera. Jest on wielką postacią w czeskiej kinematografii. I dlatego praca z nim to była sama przyjemność.
Właśnie, jak pracuje się z tym reżyserem?
Uh, velmi prapodivně, protože pan Švankmajer uh, začínal dělat animované filmy uh, s loutkama, takže on pracuje s hercema jako s loutkou.
Dość dziwnie, gdyż pan Švankmajer zaczynał od filmów animowanych z lalkami i teraz tak samo jak taką lalkę traktuje aktora.
To znamená, uh, loutka je dokonalá, on s tou loutkou dělá prostě herec je nedokonalý a je srandovní, že s hercem zachází vlastně jako s loutkou, takže on, když chce, aby herec byl v, v nějakém obraze,
Z tym, że lalkę uważa za twór doskonały, a aktora nie. Wymaga od aktora, by był lalką i czasem na przykład każe: zagraj samą głową, reszty nie ma.
eh, prožíval něco vevnitř, uvnitř, tak, tak na to nejde nějakýma hlubokomyslnýma větama, ale řekne mu, potřebuju
Twoja głowa ma być wściekła.